Hej, tu Sara. Dzisiaj już jest chyba trzeci czy czwarty dzień, kiedy tutaj jestem. Byłam całkiem zjetlagowana. Przyleciałam tutaj w czwartek. Miałam hardkorowy lot z dwoma przesiadkami. Leciałam z Gdańska do Kopenhagi, później z Kopenhagi do Oslo i z Oslo do Los Angeles. Nic nie nagrywałam, bo dosłownie miałam pięćdziesiąt minut na przesiadkę, później godzina pięćdziesiąt, gdzie musiałam odebrać i nadać bagaż. Podczas całej tej trasy i podróży poznałam dziewczynę z Danii, która dosłownie uratowała mnie, bo wciągnęła mnie do kolejki. W taki sposób zdążyłam na samolot, <laughs> ale nieważne. Długa historia. Jestem teraz tutaj u rodziny. Zastanawiałam się w ogóle, czy nagrywać teraz cały proces ogarniania, czy dopiero później, jak już znajdę mieszkanie, będę sama. I zadałam pytanie na Instagramie i dostałam tyle wiadomości, że tak, że ten proces, że to jest to i w ogóle, że jest, każdy jest mega ciekawy, jak to wygląda, jakby załatwianie mieszkania, pierwsze tutaj moje dni i dopiero to mnie tak obudziło. Miałam, kurczę, racja, jakby ten proces jest ciekawy. Dzisiaj miałam całkiem normalny już dzień. Zrobiłam trening, wykąpałam się i teraz leżę i przywiozłam ze sobą mój dziennik i miałam dosyć przerwę długą w pisaniu przez przeprowadzki, wszystko, tak zaniedbałam to. I dzisiaj postanowiłam sobie w głowie, że wrócę do tego i też na TikToku zobaczyłam parę osób, że sobie coś tam pisze i miałam takie... Mm, zainspirowało mnie to, żeby wrócić. Robię dwie kartki, wypisuję swoich myśli, a jedna kartka to jest właśnie takie gotowe do uzupełniania, czyli jakieś pozytywne afirmacje, things I'm grateful for, czyli za co jestem wdzięczna, to-do lista jakaś krótka, intencje na dzień. I myślę, że w tym procesie, gdzie tak dużo się dzieje, to fajnie jest mieć coś, żeby tak check in with yourself, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku i też nie tłumić jakichś emocji, tak wylewać wszystko i też świetna pamiątka na przyszłość, że będę mogła sobie przeczytać, co tam miałam w głowie. Wczoraj byliśmy w Los Angeles na moim college i trochę ponagrywałam telefonem, bo zapomniałam kamerki.
Teraz jeszcze college jest zamknięty, ale byliśmy w International Student Office, żeby zapytać się, czy wszystko mam. Na przykład musiałam się zapytać o healthcare, czy to było już w opłacie, jak płaciłam za studia, czy to było w tym, czy trzeba osobno płacić. Na niektórych uczelniach to jest dopłata jeszcze siedemset dolarów na semestr, ale zapytaliśmy się i to już było w tym, bo już zapłaciłam za studia, za jeden semestr. Planuję też nagrać film o całym procesie rekrutacji, więc jeżeli się pojawiają jakieś pytania macie, to można zadawać tutaj w komentarzu, to sobie też zerknę, zanim będę nagrywała. Ja nadal, jeżeli chodzi o to, jak się czuję, czuję się, jakbym była na wakacjach, jakbym miała zaraz wrócić do Polski i może to jest przez to, że mieszkam u rodziny i jakby tutaj już w lutym byłam i odwiedziłam, jeżdżę samochodem z kimś, jakby jestem taka trochę zależna od kogoś, więc mam takie wrażenie, że zaraz wrócę, że to są wakacje i jeszcze nie pozwalam sobie tak uwierzyć w to, ale nie wiem. I tak, chcę nagrywać proces, jak to wszystko wygląda, czyli szukanie mieszkania. Byłam na przykład wczoraj już w Erewhon, ale chyba nic nie nagrałam. Zrobiłam moje pierwsze zakupy spożywcze. Mieszkam teraz z rodziną, z bratem i z jego roommate, kolegą. Może będę czasami jakaś nieśmiała, bo na przykład mnie obserwują, albo teraz na przykład nie wiem. Więc zobaczymy. Dla mnie też to jest nowość. Teraz przyszedł mój brat i powiedział, czy chcę jechać do Walmart za piętnaście minut, więc pojadę. Chcę kupić daktyle i masło orzechowe, żeby zrobić protein power balls, takie kulki mocy, ponieważ w Erewhon była kobieta, która miała takie całe stoisko do próbowania i miała tam te kulki mocy, takie opakowanie do robienia i ich kosztowało czternaście dolarów i mój brat chciał to kupić, bo mu tak to zasmakowało i ja mu powiedziałam, ja ci to zrobię za dosłownie dwa dolary i będą jeszcze lepsze, więc chcę je zrobić dzisiaj. Myślałam, że będę musiała szukać samochodu i kupić samochód. Samochód już jest i to była niespodzianka. Ja bardzo się stresowałam tym, że muszę kupić samochód. Mam dwadzieścia lat, ja jeździłam pięć razy w Polsce samochodem, więc samochód pokażę później. Na dzisiaj jeszcze mam plan, muszę się uczyć na prawo jazdy, ponieważ muszę zdać tutaj prawko. To jest część pisemna, czy tam na komputerze, jest baza pytań, więc muszę to przejrzeć, się nauczyć, a później jak to zdam, to mogę umówić się na prawko, że że jazda i to jest tak, że nie trzeba brać wcześniej lekcji, tylko idziesz i zdajesz egzamin i swoim samochodem jedziesz, więc to mnie jeszcze czeka. I tutaj na drzewach są granaty, a z przodu są limonki. I robię sobie codziennie wodę z limonką.
Wróciliśmy ze sklepu i zrobiłam sobie matchę. Matchę przywiozłam z Polski. Znalazłam mleko. To jest mleko migdałowe z Trader Joe's o smaku waniliowym. Jest przepyszne. Kupiliśmy jakieś tam parę rzeczy. Masło orzechowe i daktyle. I chcę zrobić te energy balls. Później Nutellę. W ogóle ta Nutella jest w plastikowym opakowaniu. I później weszliśmy do Aldi, bo chciał mi właśnie pokazać. Bo Aldi, jeżeli ktoś się orientuje, to jest mój ulubiony sklep. Było tam, no nie jak u nas, ani jak w Niemczech, ale ogromna różnica w porównaniu do Walmart, bo tam jest wszystko takie ogromne, trochę jak Auchan. Tu Aldi, no był taki, no był trochę inny i był na przykład Knoppers, Haribo. Jeżeli się wchodzi do Erewhon albo ogólnie jakiegokolwiek sklepu tutaj, to jest się tak przytłoczonym wszystkim, że ja na przykład nic nie kupuję, bo ja nie wiem, co kupić. Um, ale pomoc, jeżeli ktoś by był, miał okazję Erewhon, to jak byłam w lutym, to mój brat to tak wziął randomowo. I to jest najlepsza rzecz, jaką ja kiedykolwiek jadłam. To są orzechy w karmelu. I za pierwszym razem jedliśmy pecans, a teraz wzięliśmy inne i to są różne. I to są takie po prostu kawałki karmelu i w środku są te orzechy. Kosztuje to czternaście dolarów. <laughs> Ale to jest tak dobre. Wygląda to tak, to są takie kawałki, takie clusters. Jeżeli ktoś będzie miał szansę. Teraz trochę poogarniam na komputerze. Myślę, że jeszcze raz wystawię moje ogłoszenie na Facebooku L A Roommates ze zmienioną ceną, ponieważ na początku dałam, że szukam no, pokoju do wynajęcia za sześćset do osiemset dolarów, a teraz po sprawdzaniu jakby wszystkiego i jak tak już bardziej się orientuję, no to jest to niewykonalne. Chyba żebym mieszkała nie w Los Angeles. Więc zajmę się teraz tym. Tyle.
Zrobiłam sobie wczoraj wieczorem overnight oats z mlekiem migdałowym i dzisiaj dołożyłam tylko do niego tak połowę opakowania jogurtu greckiego. Na górę dam sobie cynamon, masło orzechowe, borówki. Jest gorąco i zaraz uciekam do środka. Plan na dzisiaj, nie wiem, co się wydarzy, bo na pewno może wyskoczyć coś spontanicznego, ale jutro mam egzamin na prawo jazdy, taki pisemny albo na komputerze. Dzisiaj będę się cały dzień uczyła. Jest jakby książka, z której można się uczyć i pięć takich próbnych egzaminów, więc dzisiaj to jest moje zadanie i jak zdam ten egzamin jutro, to będę mogła się umówić na jazdę, czyli na egzamin praktyczny, ale po zdaniu tego egzaminu jutro będę mogła już jeździć samochodem z kimś. To, ile dostaję wiadomości na Instagramie takich ogólnie podsumowujących trochę moją drogę od nagrywania w moim pokoju, w moim domu rodzinnym, po tam przeprowadzkę do Warszawy i teraz tutaj. Ja dostaję wiadomości właśnie od jakiej pory, od jakiego momentu mnie obserwujecie. Jest to niesamowite. Moje życie przez nagrywanie, przez robienie tego, co lubię i tak oddaniu się temu i zaufaniu sobie, że to wyjdzie. Będę nagrywała do momentu, aż to wyjdzie. Od tego pierwszego kroku, jak przełamałam wszystkie bariery. Strach przed opinią, <laughs> innych. Strach przed tym, że właśnie nie wyjdzie. Później była oczywiście walka ze sobą i z zaakceptowaniem siebie. Jak zaczęłam nagrywać, to jakby to przełamałam, bo wcześniej uważałam, że jestem nieciekawa, nie jestem jakaś idealna, piękna, idealna, żeby pokazywać swoje życie, jakby kogo obchodzi to, co ja nagrywam, co robię. Dzięki nagrywaniu, dzięki temu, że zaczęłam, to jakby to wszystko zniknęło. A tak to przez wiele lat to była walka z sobą i z tymi wszystkimi obawami, lękami, problemami. Już tak z czasem się zastanawiam, skąd się to bierze i rozmawiając też z innymi, że młode osoby jakby w tym wieku takim, nie wiem, czternaście, piętnaście, wiadomo, że nie wszystkie, ale pojawia się jakaś taka nienawiść do siebie i brak akceptacji i wszystkie lęki, że właśnie w takim młodym wieku nawet nie jest się świadomym tego, że to wszystko jest, tylko się żyje i się na przykład zagłusza te rzeczy, a nawet się nie da nazwać, co się czuje. Jestem ciekawa, ile osób przechodzi przez taki trudniejszy okres, bo z tego, co rozmawiam z innymi, może akurat w moim otoczeniu każdy miał jakiś taki okres, gdzie było gorzej, zanim było lepiej. I zastanawiam się, ile jest takich osób, które nie mają tego i które tak żyją od samego początku, czy to zależy na przykład, nie wiem, od wychowania, od tego, co się, nie wiem, ogląda, czym się otacza, bo nawet bajki, seriale mają taki wpływ na dziecko. Idę do środka i zabieram się za egzamin. Postanowiłam, że będę teraz robiła te protein balls. Mam wszystko i pokażę. Trochę się stresuję, bo jak one nie będą lepsze niż te z Erewhon, to, to słabo, bo jestem całkiem pewna, że da się zrobić taniej, samemu lepsze. Mam płatki owsiane zwykłe, te co wczoraj kupiłam, masło orzechowe, cynamon, to jest jakaś odżywka białkowa, waniliowa i daktyle. Znalazłam blender taki ręczny i będę robiła wszystko na oko, jak zawsze. Jak ja robiłam protein balls, to moje ulubione to były takie a la Ferrero Rocher. Właśnie daktyle, kakao dodawałam i później obtaczałam w prażonych orzeszkach laskowych, takich podrobionych, i przepis jest w e-booku moim, link jest w opisie i to są moje chyba ulubione takie. I tam nie dodawałam odżywki białkowej. Te, które próbowałam w Erewhon, one były takie bardzo, bardzo dużo było masła orzechowego. Tak zaklejały buzię, więc spróbuję odtworzyć. Myślę, że nie będzie problemu. Mam tak z pięć łyżek, sześć. Nie mam żadnego oleju kokosowego. Ona mówiła, bo to był taki miks, że trzeba dodać wodę, jakiś olej, jakiś tłuszcz. W ogóle był reklamowany, że właśnie keto, bez cukru. Teraz odżywka białkowa. Dodam tak, nie wiem, z trzy miarki, szczypta soli.
Dodam jakoś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szesnaście. Na pewno dodam trochę wody, żeby łatwiej się blendowało. I masło orzechowe. I nie zauważyłam, ale to jest to takie crunchy, czyli z kawałkami. Ale jak się zblenduje, to będzie spoko. Dam trzy łyżki, najwyżej później dołożę. Boję się. <laughs> To trochę zajmie. Dodałam jeszcze więcej cynamonu. Jest takie mega klejące, ale odstawię to do lodówki i wtedy wydaje mi się, że będzie spoko i będzie dało się formować. Gotowe. Dodałam do nich więcej płatków owsianek i wyszły spoko. I uwaga, mój brat powiedział, że są przepyszne, ale te z Erewhon miały taki posmak czegoś. Ja tam tylko zerknęłam na chwilę, jaki jest skład i było tam milion składników i jakiś tam keto oil. Nie było z daktylami, tylko był jakiś inny słodzik, ale konsystencja jest całkiem podobna, bo tamte też były takie, że jak się zjadło, to trochę się miało wrażenie, jakby to była kulka masła orzechowego. Muszę sobie zamówić odżywkę białkową, ale chyba jakąś wegańską, bo takiej za taką nie przepadam. Dzień dobry, jestem akurat w trakcie malowania się, bo zaraz jedziemy na mój test na prawo jazdy. Dzisiaj ubrałam taką cargo spódnicę, którą kupiłam na Vinted przed samym wylotem. Jest mega, w ogóle pierwszy raz ją ubrałam, bo przyszła mi dosłownie w dzień, kiedy wyjeżdżałam z Warszawy. Jest idealna. Trzymajcie kciuki, żeby udało się. Ma się trzy podejścia. Chciałabym, żeby się udało za pierwszym. Fit check.
Zdałam za pierwszym razem! Miałam jakoś pięć pytań źle i test praktyczny będę miała dwudziestego trzeciego o jedenastej, czyli tydzień i jeden dzień. Nie był zbyt ciężki, niektóre były pytania, których się tam nie uczyłam, ale ogólnie spoko. Byliśmy teraz na sushi coś zjeść, bo umieraliśmy z głodu. Dosłownie zajęło to tam cztery godziny od kolejki do kolejki. Na początku jest pierwsza kolejka przed wejściem i tam oni sprawdzają dokumenty. Później jak to się przejdzie, to się staje do drugiej kolejki i tam znowu sprawdzają wszystkie dokumenty. Później trzecia kolejka to były odciski palców i też przez to, że mam soczewki, to sprawdzenie mojej mojego wzroku na takich tabelkach, ale poszło łatwo. I później do zdjęcia. Zdjęcie było, można nawet się uśmiechać. Będzie takie, jakie jest. Nie jest najgorsze. Mogłam mieć włosy przy twarzy, więc spoko. I później poszłam do kolejnej sali i tam znowu była kolejka. Był egzamin na komputerze, było mega dużo stanowisk i nikt się nikim nie interesował. Po prostu tak na luzie miało się na jedno pytanie chyba siedem minut, więc mega dużo. Jak była odpowiedź nieprawidłowa, to od razu wyskakiwało i była pokazana prawidłowa. Tam z tego komputera szłam do okienka, odebrać kartkę, że zdałam i później do kolejnego okienka, gdzie mogłam umówić sobie tą wizytę na e, test, ten driving. Okej, zmiana, tu jest trochę ciemno i teraz wracałam i jechałam samochodem, ponieważ już mogę, bo mogę ćwiczyć jakby z kimś. Teraz przebieram się w strój kąpielowy, bo jedziemy surfować. Przyjechał kolega mojego brata i ma trzy deski. Jedziemy surfować, to będzie moje pierwsze surfowanie. Muszę zmyć makijaż. Jestem mega ciekawa. Ponoć będzie łatwiej mi, jeżeli jeździłam na desce, deskorolce albo snowboardzie. I też jestem lżejsza, więc powinno być łatwiej niż im. Ale to jest moje największe marzenie, żeby nauczyć się surfować, więc...